14 sierpnia w Alei Żeglarzy w Nowym Warpnie już po raz 18 odbyło się Święto Leszcza, którego pomysłodawcą był nieżyjący burmistrz Władysław Kiraga.
Święto Leszcza u nas zawsze przyciągało ludzi z zewnątrz, ze Szczecina. My jesteśmy położeni tak względem Szczecina, że jednodniowa turystyka to jest coś naturalnego u nas.
Na placu przy Alei Żeglarzy rozstawiono stoiska z rękodziełem, artykułami drewnianymi i zabawkami. Na stoisku z ciastem i napojami przyjaciele rodziny chorej Ingi z Przęsocina niestrudzenie zbierali pieniądze na jej leczenie.
Przygotowaliśmy dla Ingi różne, że tak powiem, atrakcje dla najmłodszych, jak i dla starszych, dla łakomczuchów. Mamy bardzo dużo smakołyków w postaci różnego rodzaju ciast. Jest kawa mrożona, lemoniada, dla najmłodszych popcorn i wata cukrowa. Mamy również dużo fantów za piątaka. Pomogło nam bardzo dużo ludzi, że tak powiem, z całego województwa zachodniopomorskiego, bo przywiozło nam nawet pani ciasta zza Stargardu. Czyli, że tak powiem, w tą akcję zaangażowało się bardzo dużo ludzi, nie tylko z Polic, ale i również z okolic. My również piekłyśmy z mamą i ze znajomymi ciasta.
Na imprezie nie zabrakło członków Stowarzyszenia Motocyklowego Sokół z Polic i ich stalowych rumaków.
Co roku wystawiamy, można sobie zrobić przy tych rumakach właśnie zdjęcie, czy dziecko wsadzić, żeby można mama czy tata mógł mu zrobić zdjęcie.
Ochotnicza Straż Pożarna przygotowała tor przeszkód dla młodych kandydatów na strażaków.
Po napełnieniu nalewaka jest włączona syrena i jest ukończona konkurencja.
Poprzez ćwiczenia tego typu młodzi ludzie wdrażają się do służby w Ochotniczej Straży Pożarnej w całej Polsce. Służba zaczyna się od 8 roku życia. W wieku 12 lat można wstąpić do starszej drużyny. Szesnastolatkowie mogą korzystać ze szkoleń, by po 2 latach stać się pełnymi strażakami ochotnikami.
No jest super, jest ładna pogoda, słońce świeci, wszyscy zadowoleni, można się trochę rozerwać.
Na stoisku Regionalnego Stowarzyszenia Literacko-Artystycznego w Policach prezentowano książki lokalnych autorów.
W tamtym roku przed pandemią wydałam rozszerzoną wersję Króla Leszcza, która zawiera postscriptum, bo tak dużo się zmieniło w Nowym Warpnie przez te 10 lat od wydania pierwszego, że doszłam do wniosku, że trzeba to utrwalić. I rzeczywiście do każdej legendy dopisałam postscriptum.
Wśród atrakcji na Święcie Leszcza były m.in. nauka udzielania pierwszej pomocy, konkursy w jedzeniu pierogów na czas i kulinarny, zupa z leszcza, przejażdżki na kucyku, dmuchaniec dla dzieci oraz auta zabytkowe z epoki PRL-u, m.in. Żuk, Polonez i Wołga.
Zapraszamy, zapraszamy Państwa, proszę bardzo.
Święto Leszcza zorganizowała gmina Nowe Warpno. Wsparcia udzielili m.in. Powiat Policki, Grupa Azoty i prywatni sponsorzy.